Yo ho, yo ho, a pirate's life for me.
Siemandero ludziska, z tej strony Dark Wolf i zaczynamy kolejny i prawdopodobnie już ostatni odcinek z serii Let's Play The Walking Dead, pierwszy sezon. Jak pamiętacie, w ostatnim odcinku zabiliśmy, dalej nie rozumiem, kim on tak prawdziwie on był, bo się nie przedstawił, wiemy tylko, że on to był ojcem tych rzeczy, co wiedzieliśmy w samochodzie. Jak widzicie, wszystko w grze jest połączone. Nawet nie miał dokumentów ani nic. No i uratowaliśmy Clementine, ale jak widzicie, niestety Lee twarzy, nie zauważyliście, stał się fioletowy. Czy mi się tylko tak wydaje? No cóż, Clementine, coś mi powiesz ciekawego?
Which way out?
Through there.
Przez drzwi, okej, no to wiedziemy sobie. Ciekawe, co to jest w tym rolling bag. Aha, o kurde.
Jesus.
Trzymał w torbie głowę.
Don't look in there.
No, I know.
Ja pierniczę, facet był chory psychicznie. No dobra, wychodzi, zobaczymy najpierw.
Out to the hallway.
Dobra, wychodzimy stąd. Save. O, siema! What? Aha, ostatnia kulka. Ale fuks.
It didn't bite you.
Yeah. I know it. Must have.
You're covered in all that gross stuff.
No.
Had to get through a bunch of them to get here.
Okej, taka mała precyzacja, skoro teraz...
That's how we'll get out of Savannah.
Dobra, poczekam, aż skończy się dialog i wam coś muszę powiedzieć, tak jak już wam powiedziałem wcześniej. Okej, nareszcie. Tak jak wam powiedziałem chyba dwa odcinki temu, że w grze był błąd, który było napisane, że zginęliśmy. To jest absolutnie niemożliwe, bo jeżeli, tak jak widzieliście, nic się nam nie stanie, jeżeli zostaniemy znowu zbajtowani cokolwiek, więc w grze jest napisane, że zginąłeś, był kompletnym błędem. Więc praktycznie znaleźliśmy w grze dwa błędy gry. No cóż, Definitive Edition. Okej,
They smell horrible, which means you have to, too.
Yuck. Okay.
no, będziesz miała teraz zajebisty zapach.
Oh no.
O, yes! <laughs> Jeszcze się rusza. Okej. No to czas wybrudzić naszą <laughs> Clementine organami ludzkimi. No wiem, nie będziesz z tego zadowolona, ale nie masz innego wyboru. Masz, zjedz to sobie. Dobre jest.
Ooh.
No. Tak czy siak, jak widzieliście, tak jak powiedziałem, błąd gry, no ale tutaj nic na to nie zrobię. Tak samo jak wtedy szukaliśmy
We'll get you cleaned up as soon as we can.
Not soon enough.
we wszystkich szafkach. Okej, no to trzeba się jeszcze trochę wysmarować smalcem.
Are you done?
A little more. I want to be sure.
Tylko gdzie? Ok, aha, na twarzy. A nie, na rękach tylko. Tylko trzeba będzie znaleźć jakieś nowe ubrania potem.
There. That should do it.
<laughs> Jak to wygląda?
I hope so.
And you're missing something.
No.
I thought it was gone.
O.
I thought you were gone.
Thank you.
Ech.
Stay right next to me and walk very slowly. Don't look around and don't panic.
Mm-hmm.
I'll keep you safe.
O, chociaż zabrać walkie-talkie. No ale cóż. Okej, no to teraz teoretycznie już wiemy, jak stąd uciec, więc będziemy musieli wszystko zrobić powoli. Jak widzicie, oni nawet nie reagują na nas. Ej, kurde, tak chodzić jak trupy to trochę dziwnie to wygląda, no ale... A ten z łapami chodzi to i z powrotem, a inni wszyscy patrzą się w inne strony. He, nawet nie zareagował. No cóż, he. Poczekam, aż on przejdzie. O cholera! No to już wiemy, co się stało z rodzicami Clem. O, o. Jeszcze nawet nie zauważyłem, że Lee mi zemdlał. Co jest?
Lee, wake up. Please don't be dead. Please, no. Lee, I was so scared. I thought you left me. I saw my parents.
No.
O, chociaż dobra rzecz.
It's a good thing.
Lee, they're dead. They really are.
But you know, you're gonna be sad for a very long time. But you know what happened to them. When we get you somewhere safe, then just let it all out.
O kurde, nie wiem, czy widzicie, że on ma żółte oczy.
Okay. Okay.
Clementine, we have to get out of here as fast as we can.
We can't. There's thousands of them outside.
We have to. I'll protect you. We'll push through them.
No, no, that's crazy. I saved you. We're safe here. I locked us in.
Get that door open.
Lock.
I can't.
Do it!
It was only a little open when I found it. I closed it to keep us safe.
Pull on three. 1, 2, 3!
Nie da rady. Uuu, Lee zaczął kaszleć.
See?
Clementine, honey, my arm is gone because I cut it off.
Why would you do that?
Because I was bitten, Clem.
Please, no. No. That's not true.
Yes, it is.
No niestety.
There's no time to be upset.
Okay. I'll try not to be.
A, jesteśmy w biżuterii. O, jak miło. To możemy okradać. Okej, mamy...
I think there might be a way out over there.
No... No ten sobie siedzi.
Good, good girl. Let's go. I might be a little slow.
I'll help you.
Okej, mamy już też problemy z chodzeniem. To już sytuacja już jest niestety dla nas krytyczna. Uuu.
I got you. You can lean on me if you have to.
I'm okay. I'm okay.
I thought I was helping by bringing you in here.
No, ważne, że dało się.
Oh, you did, honey. It's awful out there. Well, they would have chewed me up.
It was hard.
I don't know how you did it, but you did good. Okay?
Keep going. We're almost there.
No, trzeba się jeszcze trochę przeciągnąć.
<laughs> Get up, Lee. The door is right here.
No, chyba nie wiem, czy damy radę. No, tak myślałem, jak widzicie, nie pozwala nawet gra przemieszczać więcej.
I can't.
You have to.
Clem, I can't move. This is it for me here.
Please, please try to get up.
Okej, próbuję ponownie. No, niestety zatrzymuję, że nie da rady.
I can't.
No, niestety...
You don't have much time.
Chyba to już jest koniec dla Lee.
You gotta do something. Fast.
Like what?
You need to get out of here as soon as you can.
I can't leave you.
No, nie masz za bardzo wyboru.
Just work on getting out, okay? We'll figure it all out. Don't worry. The way out's through there, Clem.
Okej.
I know.
Okej, może spróbujesz otworzyć te drzwi.
Just start by getting that door open.
It's locked.
It's no big deal. It's just a glass window.
Ow.
<laughs>
Not with your hand.
Weź coś i rozbij to, no. Na przykład... Aha, nie mogę tego wziąć. O.
There's a baseball bat under the counter, Clem. You can use that.
Nie ma to jak broń. I teraz najlepiej walnij mnie tym.
Use the bat to shatter that window so you can reach in, okay?
<laughs> Żartując.
Okay.
Watch out for broken glass. Good job.
Okej, udało się.
Don't be afraid of him, honey. You're smart. He isn't. You're smarter than all of them. We'll get you in there. Don't worry. You're doing good. The way out's through there, Clem.
Okej.
I know.
Skoro ten nie możesz otworzyć tych drzwi. Aha, nie pozwala mi dalej. Znaczy, czy też znajdziemy coś innego tutaj. O.
There's a chair over there. Grab the chair, Clem. Use it to reach in to the lock.
I.
You can open it. Walker in there is trapped. We'll figure out what to do. Together.
No.
Clem, open it.
Masz jakaś sytuacja?
He's trapped.
Aj, no zablokowany.
This'll be easy then. He's got keys. Probably to that door. And everything you'll need.
No, też kajdanki. Kajdanki. <laughs>
There are handcuffs on the ground. Get them.
Okay, Lee.
Uuu, jego ręce stały się nagle czarnym. Może na niego powinien rzucić.
You have to handcuff the walker. You can kill it easy then.
I don't know, Lee.
You can do it. Just be careful. Move around the side and jump away if he gets close.
Lee.
You can do it.
No i brawo.
What should I get first?
Skoro teraz nie może ten, to weź broń.
Get the gun, Clem. Always the gun.
No to może ci uratować życiem. Teraz i tak on ciebie nie sięgnie, więc spokojnie. O cholera!
Get him! Get him! Grab it!
Cholera! No co jest? Dlaczego mi nie reaguje? Znowu kolejny bug w grze?
Watch out!
O. Aha, jeszcze straciliśmy przytomność.
Clem! No! The bat, Clem!
O!
Get the bat!
Kij baseballowy. Jak mu jebnęła! Dalej! Graj w baseballa! No może jeszcze bym tak dał dwiema kopniaka. Nawet się spodziewał, żeby się zerwały kajdanki.
I did it. I got him.
No.
Great, Clem. Good job.
Ale jak to możliwe, że złamałeś tak kajdanki? Chyba że były jakieś stare.
Hey, you're strong, Clem. You can do anything.
But I'm little.
Doesn't mean nothing. You gonna see bad stuff, but it's okay.
My parents. It's so horrible.
I can't imagine, Sweet Pea.
And now, you? Please. Please don't be one of them. Please don't become a walker.
There's only one thing you can do. You know that.
I don't know if I can.
No, teraz mamy tylko ostatni wybór niestety. Czy dać się zastrzelić, czy zostawić go. No ale jeżeli nie chcemy stać się Walkersem, mamy tylko jeden wybór.
You have to shoot me, honey.
Lee, no.
It's okay. It's okay. Megan, first days we met, do you remember?
Yeah, I do.
When I went out to rescue that boy Glenn, we met a girl. She'd been bitten too. All she wanted was to not come back as a walker.
Lee?
And I remember how hard it was to do that. But I'm glad I did. You don't want to see me like one of them.
Okay, Lee. I can do it. I can.
Find Omid and Christa. They're looking for a boat. Find them. They'll take good care of you. And Clem, keep that hair short.
I will. I'll cut it myself.
Great. Good. And also,
No, już chyba niestety Lee zaczyna już umierać.
What is it?
no, don't worry. All right. I'll miss you.
Me too.
Żegnaj, Lee.
Sorry panowie, ale te moje gry są takie emocjonalne czasami, że nie ma co mówić. No i tak, panie i panowie, zakończyliśmy piąty odcinek z serii Let's Play The Walking Dead do pierwszego sezonu. Niestety, jak widzieliście, uratując Clementine, no i niestety Lee przeszedł na drugi świat. Nie wiemy, co się stało z Benem. Oczywiście nie żyje. Kenny nie żyje. No i nasze ostatnie wybory, które... Sorry panowie, no. Więc tak, 68% osób wybrało ucięcie rąk, dłoni Lee. Oczywiście ostatni wybór, tylko 46% na temat sprawy z Kenny. Tylko 30% poddało własną broń. 90% zdecydowało zabić Strangera. Oczywiście nie trzeba strzelić, tylko w tym. No i oczywiście 95% zrobił tak, żeby po prostu Lee nie mógł wrócić na drugą stronę. No niestety ten koniec mnie zawsze, to powiedziałem, mnie zawsze niestety dobija. Jak widzicie, tutaj mamy ostatnie końce, które wyjaśnia wszystko, końcówki. Oczywiście wszystkie wybory, które dały nam stworzenie historii. Tak jak widzimy, straciliśmy Bena pod koniec, kiedy próbował uratować Bena. Zabiliśmy oczywiście syna jego, powiedzieliśmy na temat, że byliśmy mordercą i oczywiście uratowaliśmy jego syna. Jeżeli chodzi o Kaczy i żonę, oczywiście brakuje tutaj też dwóch wyborów, gdzie byliśmy wszystkie, że zastrzeliliśmy i praktycznie, że się z sekund popełniła samobójstwo. Larry niestety zginął, pamiętacie, w odcinku drugim, kiedy mieliśmy z kanibalami. Oczywiście Lily, która porwała RV i nigdy więcej byśmy ją nie zobaczyli. Prawdopodobnie byłoby jeszcze więcej wyborów, ale nie widzieliśmy. I oczywiście Omid, co tutaj brakuje Krysty, co po prostu się rozdzieliliśmy w trakcie ostatniego, kiedy myśmy szli do hotelu. Czy jeszcze nam coś gra pokaże? Tak, oczywiście mamy Bena, co niestety, jak mówi, że Ben niestety na samym końcu zginie w alleyway, bo się wykrwawi. Oczywiście niestety, pamiętacie naszą przyjaciółkę, co się zakochała w nas, została zabita przez Lily. Jak widzicie, wszystkie wybory, które mieliśmy na temat Kurde, już nawet nie pamiętam imienia przez chwilę. No wiecie o kogo, Chrysta, o, przypomniał mi ten, że po prostu poprosiliśmy, żeby zadbał. Pamiętacie naszego znajomego, którego mieliśmy wybrać w trakcie Drugstore, to chyba byliśmy w drugim odcinku, nie, przepraszam was. Byliśmy chyba w trzecim odcinku, jeżeli się nie mylę, co niestety zginął z rąk między kiedy mieliśmy wybór. No i oczywiście Duck the Ducker, co niestety zginął przez nas, musimy niestety go zabić w momencie, kiedy ten... No jak widzicie, trochę brakuje wyborów, no ale... Jak widzicie. I oczywiście ostatnia cutscenka filmu, co oczywiście radzę oglądać do końca. Co oczywiście <coughs> o tych pismach niestety jeszcze coś będzie.
Atop the crags and cliffs the air is thin,
Ja oczywiście wiem, że niestety ten odcinek mi pewnie mi go zablokują albo coś mi powiedzą przez końcową muzykę, ale mam to gdzieś.
so we'll find a mountain path on down the hill.
No niestety zostańcie do końca, bo jest jeszcze ostatni cutscene. No i tak się kończy, panie i panowie, pierwszy sezon odcinku z Walking Dead 1, co niestety pożegnaliśmy się z Lee.
It is there, my dear, where
Zostanie Clem, co dopiero spotkamy ją w nowym sezonie.
skip and stone.
No niestety, ta końcowa scena zawsze mnie niestety dobija mnie.